Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Beata Fromeliusz, SideraVia, Astrologia Holistyczna. Dziś opiszę wydarzenia astrologiczne i energie im towarzyszące w miesiącu grudniu. W grudzień wchodzimy z bardzo intensywną i wielowymiarową energią. To moment, w którym z jednej strony wciąż mamy w tle retrospekcję, Jowisz, Neptun i Uran w retro, a z drugiej coraz silniej czujemy potrzebę działania i ukierunkowania. Już 5 grudnia ma miejsce pełnia Księżyca w Bliźniętach. Pełnia jest zawsze kulminacją. Coś dojrzewa, coś się ujawnia. W tym przypadku mamy kontrast między Słońcem w Strzelcu, wiara, poczucie sensu, szeroka perspektywa i ideologia, a Księżycem w Bliźniętach, informacja, logika i detale. W tle działa latawiec z Jowiszem, Saturnem i Neptunem, Uranem oraz Merkurem, a także trapez z Uranem, Neptunem, Plutonem i Wenus. Księżyc w Bliźniętach podczas tej pełni będzie prowokować do mentalnego przebodźcowania. Informacji jest za dużo, a emocje próbują nadążyć. Dodatkowo Merkury w Skorpionie dodaje temu ton śledczy, analityczny, a czasem paranoiczny. W praktyce ludzie mogą nagle zmieniać narrację swojego życia. Na przykład już nie wierzę w to, co kiedyś mnie definiowało. Czy nie chcę powtarzać cudzych opinii, potrzebuję własnej prawdy. To również moment ogromnej otwartości umysłu. Jeśli się ją mądrze ukierunkuje, może przynieść duchowy i intelektualny przełom. Warto zwolnić. Nie wszystko, co wiemy, musi być powiedziane. Nie wszystko, co czujemy, musi być natychmiast zrozumiane. 10 grudnia Neptun rusza w ruch prosty w znaku Ryb. Neptun w Rybach jest u siebie, ale w ruchu prostym staje się znów bardziej skuteczny w działaniu subtelnym. Sny stają się prorocze, a emocje głębsze. Współczucie zaś bardziej konkretne. Ten okres wzmacnia też Merkury w figurze latawca i trapezu jednocześnie. Czyli umysł Merkury dostaje duchowe wsparcie, trygony do Neptuna, Saturna i Jowisza oraz sekstyl z Plutonem. To czas olśnień, duchowych rozmów, decyzji podjętych z serca, ale mądrze.
Ruch prosty Neptuna w znaku ryb może oznaczać zwrot ku duchowości, empatii, solidarności i współczuciu. Odrodzenie idei wspólnoty i współodczuwania, wzrost znaczenia ruchów humanitarnych, ekologicznych czy duchowych. To także zwiększenie lęków i apokaliptycznych wizji. To również czas, gdy możesz zrozumieć, czemu pewne iluzje musiały się rozpaść. Jeśli jesteś osobą o silnych wodnych energiach, rak, skorpion i ryby, ten moment może przynieść duchowe otwarcie lub uzdrowienie. Dla znaków powietrznych, bliźnięta, waga, wodnik, to mentalne olśnienia i klarowność. Dla znaków ognistych, baran, lew i strzelec, to nowe inspiracje i wizje, a dla ziemskich, byk, panna i koziorożec, ujednolicenie intuicji z działaniem praktycznym. Jakie jest wspólne przesłanie dla pierwszej dekady grudnia? Pełnia i Neptun w ruchu prostym to jak dwa oddechy wszechświata. Pełnia to wdech, rozumiesz, widzisz i mówisz. Neptun to wydech, czujesz, wiesz, odpuszczasz. Między 11 a 15 grudnia otwiera się zaś wyraźna brama przejścia od wizji do planu i od inspiracji do czynu. To czas, kiedy myśl, Merkury i działanie, Mars, zmieniają ton z emocjonalno-intuicyjnego na świadomie kierunkowy i skuteczny. 11 grudnia bowiem Merkury wchodzi do Strzelca. Merkury, planeta myślenia, komunikacji i poznania, zmienia znak ze Skorpiona, gdzie zachodzą głębokie analizy, dociekanie prawdy i introspekcja, na Strzelca, znak wiary, horyzontu, poczucia sensu i filozofii. To moment, gdy umysł wychodzi z podziemi, z tunelu introspekcji i zaczyna szukać znaczenia w tym, co odkrył. Nadal współtworzy figury latawca i trapezu. Uran w opozycji do Merkurego może w tym czasie przynieść nagłe zwroty w narracjach medialnych. Coś, co wydawało się stabilne, może zostać obalone błyskawicznie. Dla nas wszystkich to moment przebudzenia mentalnego i duchowego. Możesz poczuć, że chcesz zrozumieć świat z wyższej perspektywy. Nie tylko co się dzieje, ale po co to się dzieje.
Dla znaków ognistych Baran, Lew i Strzelec mentalna ekspansja, potrzeba działania w zgodzie z wizją. Dla powietrznych Bliźnięta, Waga, Wodnik nowe idee, współpraca, błysk intelektu. Dla wodnych Rak, Skorpion i Ryby emocjonalna ulga, zrozumienie sensu swoich przeżyć. A dla ziemskich Byk, Panna, Koziorożec planowanie przyszłości na gruncie intuicji, a nie tylko logiki. Warto zapisywać pomysły, prowadzić dziennik intuicji, bo to, co się pojawia w głowie w tych dniach, może być bardzo prorocze. 15 grudnia Mars wchodzi do Koziorożca. Mars to działanie, wola, energia. W Koziorożcu znajduje się w egzaltacji, czyli w miejscu, gdzie jego siła przejawia się najbardziej konstruktywnie, z dyscypliną, planem, ambicją i skutecznością. Po kilku tygodniach w Strzelcu, gdzie jego działanie było spontaniczne, oparte na wizji, Mars wchodzi w znak konkretu. Zaczynamy budować to, o czym wcześniej marzyliśmy lub tylko mówiliśmy. Na poziomie globalnym Mars w Koziorożcu często wiąże się z intensyfikacją działań militarnych, gospodarczych lub infrastrukturalnych, ale też z przejściem z emocji do konkretów w przywództwie. Mars w Koziorożcu działa z chłodną precyzją. To energia realistycznych strategów, budowniczych, ludzi, którzy wiedzą, jak zmienić wizję w działanie. Po tygodniu duchowego i mentalnego olśnienia przychodzi czas na plan i strukturę. To idealny moment, by rozpocząć realizację celów zawodowych lub projektów długoterminowych. Od początku miesiąca najpierw Mars, potem od 10 grudnia Słońce, a następnie od 16 grudnia Wenus tworzą kwadratury do koniunkcji Saturn-Neptun w Rybach. Ta kwadratura stellum trzech planet potrwa do 23 grudnia. To napięcie między wiarą a deziluzją, między entuzjazmem a pokorą, między marzeniem o wolności a konfrontacją z duchową odpowiedzialnością. W przypadku Słońca świadomość, czyli Słońce, konfrontuje się z granicami i mgłą. To czas, gdy pewność siebie może się zachwiać, ale właśnie dzięki temu możliwa jest autentyczna pokora i dojrzalsza wiara. Światło Słońca w Strzelcu mówi: zobacz sens, a Saturn z Neptunem odpowiadają: zobacz, gdzie ten sens jest iluzją. Możemy odczuwać chwilowe zagubienie kierunku, czy to w ogóle ma sens, spadek energii lub motywacji, potrzebę znalezienia prawdziwego znaczenia tego, co robimy, nie tylko idei.
Jeśli chodzi o Wenus, tu serce zderza się z rzeczywistością marzeń. Wenus w Strzelcu pragnie wolności, inspiracji i ekspansji. Saturn z Neptunem w Rybach przypominają o granicach i o tym, że idealna miłość potrzebuje ciała, czasu i pokory. Możemy odczuwać melancholię, rozczarowanie lub poczucie oddalenia, tęsknotę za czymś większym niż związek, a jednocześnie potrzebę, by oddać relacjom subtelność i sens duchowy, ale także stabilność. W wymiarze zbiorowym może to być fala refleksji nad wartościami w społeczeństwie. Co naprawdę cenimy, komu wierzymy, co ma dla nas znaczenie, co jest tylko narracją. Mars w Koziorożcu z kolei to działanie z planem i ambicją, ale kwadratura do Neptuna w Rybach to moment zagubienia kierunku, rozproszenia energii. Jakbyś chciał wspiąć się na szczyt, ale mgła zasłoniła szlak. Nie działaj dla samego działania. Zatrzymaj się, ugruntuj, sprawdź, czy to, co robię, jest zgodne z moją prawdą. To także moment duchowego oczyszczenia działania. Przejście od muszę coś udowodnić do chcę służyć czemuś większemu. Jaka jest symbolika aspektu kwadratury stellum do koniunkcji Saturn-Neptun? To zderzenie idealizmu z duchowym realizmem. Nie chodzi o to, by porzucić marzenia, lecz by przekształcić je w dojrzałą wizję. Ten układ to nie blokada, tylko akt duchowego dojrzewania. Strzelec, inspiracja, spotyka ryby, mistycyzm. A Saturn stoi między nimi i pyta, czy twoje marzenie jest gotowe, by stać się rzeczywistością? 20 grudnia mamy nów w 28 stopniu i 24 minucie znaku Strzelca. To ostatni nów tego roku. Działa trochę jak świeży oddech nadziei. Przypomnienie, po co właściwie to wszystko robimy. Ale ponieważ całe stellum planet w Strzelcu w tym momencie znajduje się w napięciu z Saturnem i Neptunem w Rybach, to nie jest naiwny optymizm. To wiara sprawdzona doświadczeniem. To moment wewnętrznego restartu. Możesz zadać sobie pytanie, co naprawdę wierzę? Co ma dla mnie sens, nawet jeśli nie daje natychmiastowych efektów. To czas dobry na rytuały intencji, ale nie te życzeniowe, tylko oparte na realnym celu, który chcesz budować krok po kroku. To także dobre dni, by rozpocząć projekt edukacyjny, podróż duchową, kurs czy ścieżkę samorozwoju.
21 grudnia mamy przesilenie zimowe. Słońce wchodzi do znaku Koziorożca. To moment najdłuższej nocy i narodzin światła. Symboliczne zwycięstwo światła nad ciemnością, zapowiadające powrót dłuższych dni i nowego cyklu solarnego. Słońce w Koziorożcu przenosi nas z poziomu inspiracji do realizacji i budowy. Zaczyna się sezon odpowiedzialności, planu, konsekwencji i dojrzewania duchowego. Energia przesilenia to początek wewnętrznego roku. Możesz poczuć potrzebę ustalenia planu, celów. Koziorożec uczy, nie chodzi o tempo, lecz o trwałość. Jeśli czujesz spadek energii, to naturalne. Wchodzimy w czas wewnętrznego zogniskowania, a nie zewnętrznej ekspansji. Jeśli chcesz, możesz przeprowadzić rytuał na to przesilenie, spalić na kartce to, co chcesz pozostawić w ciemności roku 2025 i zapalić świecę z intencją na nowy cykl. 24 grudnia Wenus wchodzi do znaku Koziorożca. Wenus, czyli miłość, relacje, wartości i przyjemność, w Koziorożcu staje się poważna, dojrzała i odpowiedzialna. To nie romans w stylu Strzelca, lecz miłość, która chce mieć strukturę i cel. W kulturze i społeczeństwie zaczyna dominować temat wartości, które przetrwają próbę czasu. To czas na rozmowy o przyszłości, zobowiązaniach i wspólnych planach. Wenus w Koziorożcu kocha przez czyny, a nie przez słowa. Miłość staje się praktyczna, konkretna i wierna. 30 grudnia Merkury tworzy kwadraturę z Saturnem. Ostatni akcent roku to konfrontacja myśli z rzeczywistością. Merkury, czyli komunikacja i decyzje, w napięciu z Saturnem, czyli granicami i odpowiedzialnością, mówi: sprawdź, czy twoje plany mają sens w praktyce. To jak egzamin końcowy po całym roku nauki, czas testu dojrzałości. Jakie jest przesłanie na przełom roku 2025 i 2026? Zrozumiałem swoją lekcję, zrezygnowałem z iluzji, zbudowałem fundament. Teraz czas iść dalej, mądrzej, spokojniej i prawdziwiej.
To tyle na dziś. Jeszcze jednak w grudniu zobaczymy się przy opisie najważniejszych wydarzeń miesiąca i ich wpływie na każdy z domów astrologicznych, a w krótkich rolkach przed każdym tygodniem omówię energię danego tygodnia. Jeśli Ci się podobało, daj znać, polub ten film i zasubskrybuj, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia.